Drodzy Państwo, to będzie konkurs, który będzie polegał na tym, by ten atrybut władzy małżeńskiej przekazywać sobie bez pomocy rąk, ust, nie dotykając rękoma. Przekazujemy osobie stojącej naprzeciwko. Zaczynamy od pary młodej. Droga Madziu, ty to znasz, więc nie będę tłumaczył. Najgorzej będą mieli panowie, którzy mają muszki albo krawaty, to będzie przeszkadzać. No i oczywiście podchodzimy do osoby stojącej naprzeciwko i bez pomocy rąk ten wałeczek, ten atrybut władzy małżeńskiej przekazujemy tak, aby on nie wypadł.
Emil, staraj się! Emil! Emil!
Wbrew pozorom, drodzy Państwo, to nie jest wcale takie proste.
No trzymaj trochę niżej, bo na pewno nie spadnie.
No jest, jest już prawie doping by się przydał, udało się. A teraz, moi kochani, to tak zwana integracja gości weselnych, a więc można się poprzytulać, można porobić fajne zdjęcia. Ważne jest to, aby nie używać rąk. No i wałeczek przekazywać osobie stojącej naprzeciwko, bo to jest rzecz ważna. Powiem, że to póki co jest najłatwiejsza. Nie, nie, do, do dziewczyn, do dziewczyn. O, jeszcze wałeczek jest do uratowania. Bez pomocy rąk, bez pomocy ust, bez pomocy ust. <laughs> Integracja gości weselnych trwa. My możemy, drodzy Państwo, oczywiście dopingować wszystkich tych, którzy mają wygrać, bo ja wam przypomnę, że jeżeli komuś wałeczek, nie daj Boże, wypadnie, albo pomożemy sobie rękami, niestety ta para odpada. Są niektóre panie są bardzo zadowolone, proszę zobaczyć, jakie uśmiechy. Ale rozłożone ręce, rób co chcesz, wałek weź.
Dawaj, wałek do pana prowadzącego! Do pana prowadzącego!
I oddajemy wałeczek, drodzy Państwo, parze młodej, która już za chwilę ten wałeczek będzie przekazywać sobie znowu nawzajem, tym razem Madzia wie jak. Ale zaczniemy, dobrze, może zaczniemy od panów. Tak, zaczniemy od panów. Nie pomagamy sobie rękami, ręcami, rękoma, jak to woli. Najgorzej ma panna młoda, która ma najdłuższą sukienkę. No i widzicie Państwo, jak to niestety trzeba się namęczyć.
No i kolejna osoba, która ten wałeczek będzie próbowała przejąć. No i było bardzo blisko, ale niestety panu już podziękujemy. Zabiera swojego partnera również. Niestety wam się nie udało. Zaczynamy od następnej pary. Podziękujmy im brawami, starali się jak mogli oczywiście. Ale nie, nie, na kolanka, na kolanka, zdecydowanie niżej. Ten wałeczek musi się znaleźć. Panie mogą podchodzić, żeby panom może było trochę łatwiej.
Dawaj głębiej!
No i panie coraz szybciej dreptają nóżkami, żeby ten wałeczek szybko znalazł się u stojącego naprzeciwko pana.
Ela, czemu myślisz jak gej?
No drodzy Państwo, tempo jest zawrotne. Powiem, że na wielu weselach jest o wiele gorzej, ale musi dojść do poprawki, jak Państwo widzicie. Niestety jest coraz niżej, ale i tym razem się udało. Wielkie brawa, odpadła tylko jedna para. Wałeczek znowu oddajemy parze młodej. No i teraz zaczynają się schody, bo ten wałeczek ląduje na kosteczkach. I jak to zrobić, żeby znalazł się na kosteczkach osoby stojącej naprzeciwko? Hmm. Tego Państwu młodym nie pokazałem, także tutaj może być tak zwany ząg. Ale spróbujemy. Panowie, podchodzicie do pań, bo one teraz już na pewno nie przejdą ani kawałka. Można różnymi ruchami, różnymi krokami przechodzić. No i próbujemy, aby ten wałeczek znalazł się u osoby stojącej naprzeciwko. To nie jest, moi kochani, proste. Na to jest jeden, jedyny sposób. Państwo młodzi go nie poznali. Po to, aby oczywiście ostro się natrudzić. Emocje sięgają zenitu. Trzymaj, masz, cały. I nastała cisza. No drodzy Państwo, może jakiś doping by się przydał? I udało się!
I kolejna pani, która będzie próbowała przejąć wałeczek. No i zapraszamy pana bliżej, bo to może być decydująca runda. O, jeszcze do uratowania, jeszcze do uratowania. No jest całkiem blisko. Tak blisko, tak daleko, ale udało się i tym razem. Drodzy Państwo, jestem naprawdę pod wrażeniem szybkości i sposobu, jaki przekazujecie sobie ten wałek, bo ja znam tylko jeden tak naprawdę sposób na to, żeby było dobrze i szybko. No i kolejna osoba starająca się o to, aby wałek znalazł się na kosteczkach. No i niestety się nie udało. Państwu dziękujemy. Wałeczek przekazujemy następnemu panowi w kolejce. No i panowie musicie zrobić wszystko, aby tym wałeczkiem udzielić osobie, która stoi naprzeciwko was.
Ostatnia para. Dawaj, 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 dawaj! Ej, gwiazda.
No i teraz naj, najgorsze, aby ten wałeczek przeszedł na drugą stronę. Udało się, wielkie brawa!